Witam w kolejnym filmie, w którym sprawdzimy wydajność tego mojego klimatyzatora w funkcji grzania. Na zewnątrz jest tu parę stopni na plusie, a w nocy dochodzi tam do minus trzech. Także w sumie warunki są odpowiednie. Dom jest ocieplony dookoła, jeszcze nie są ocieplone ściany szczytowe. No i dzisiaj nie paliłem w kominku, żeby właśnie sprawdzić, jak się sprawdzi to ogrze-, ogrzewanie klimatyzatorem. W środku mamy, tak jak widać, dziewiętnaście stopni. To urządzenie pokazuje na zewnątrz trzy stopnie. No i tak, kilka słów chciałem powiedzieć o, o odnośnie klimatyzatorów. No tak jak wiecie, klimatyzator jest urządzeniem służącym do chłodzenia. E, czyli patrząc na jego budowę, powietrze jest zaciągane z góry, czyli to ciepłe powietrze w lecie jest zaciągane z góry, chłodzone jest i wypuszczane tutaj to, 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 tym wylotem. Zwykle ustawia się to mniej więcej poziomo, żeby po prostu nas nie przewiało i dzięki temu to chłodne powietrze znajdujące się na suficie wędruje sobie swobodnie na dół, a to ciepłe do góry i dzięki temu chłodzimy sobie pomieszczenie. Sytuacja ma się inaczej, jeśli ustawimy takie urządzenie w trybie ogrzewania. Doszedłem do, te, do tego tak naprawdę ostatnio, gdy patrzyłem na aplikację w telefonie i dosłownie po kilku minutach pracy tego urządzenia temperatura jednostki wewnętrznej już była, praktycznie osiągała tą zadaną, czyli po prostu ten klimatyzator, jak każdy inny zresztą, zaciąga ciepłe powietrze z góry, ogrzewa je i wypuszcza, tak? Czyli ten obieg mamy tutaj całkiem inny. Także jeśli planowalibyśmy docelowo ogrzewanie takim urządzeniem, w każdym rogu pomieszczenia należałoby zamontować tak zwane destratyfikatory, czyli wentylatory powodujące ruch powietrza, czyli to ciepłe powietrze znajdujące się pod sufitem wędrowało, wędrowałoby w dół i taka naturalna jakby cyrkulacja by się wytworzyła. Poprawiłoby to sprawność, ogólnie wykorzystanie tego klimatyzatora jako element ogrzewania. No u mnie jest on raczej traktowany jako takie ogrzewanie awaryjne, podczas gdy nie ma nas w domu, możemy po prostu za pomocą aplikacji włączyć to ogrzewanie i on to pomieszczenie po prostu przy maksymalnych obrotach wentylatora yy, nagrzeje. A jak to wszystko działa? Na Waszą prośbę praktycznie dzisiaj zrobię taki test, czyli jest godzina jakaś piętnasta trzydzieści. W tym momencie go ustawimy na... Ostrość nie chce się załapać. Ustawimy go sobie tak, załóżmy na dwadzieścia sześć stopni i w tryb ogrzewania, tak? Czyli On nam się załączy i zacznie po chwili działać. Natomiast tutaj bym chciał jeszcze Wam pokazać jeszcze raz, jak to wygląda na tej stacji pogodowej. Czyli w środku mamy dziewiętnaście i dwa stopnia, na zewnątrz trzy stopnie. Tutaj czujnik drugi i trzeci z tych zewnętrznych, czyli z tych bezprzewodowych, to jest łazienka i pokój jakiś tam. Także na nie nie patrzymy, patrzymy tylko tutaj na, na te czujniki w tym pomieszczeniu i na zewnątrz. Przypominam, że moc grzewcza tego urządzenia to jakieś trzy i pół kilowata. Jest to do sprawdzenia na poprzednich moich filmach. No tutaj, tak jak widzicie, nazwa jest ukryta, ale ogólnie teraz wszyst-, większość klimatyzatorów jest produkowana w Chinach, także praktycznie nazwa jest bez znaczenia. No i już się rozkręcił, całkiem przyjemne, cieplutkie powietrze. Tak jak widzicie, przepustnica ustawiona maksymalnie w dół. Jeszcze raz powtórzę odnośnie tej cyrkulacji powietrza. No i teraz mamy takie zjawisko, że to ciepłe powietrze nam tutaj wychodzi z klimatyzatora, jest, miesza się z, z zimnym powietrzem znajdującym się w pomieszczeniu i to ciepłe znowu idzie do góry, także ten, ta cyrkulacja nie jest taka, jak być powinna. Według mnie przynajmniej, no takie są moje obserwacje. No i chciałem się tym z Wami podzielić. Tutaj mam jeszcze taki czujnik, szkoda, że na niego nie popatrzyłem przed włączeniem e, urządzenia, ale no praktycznie minęły może, może kilka minut, mamy dwadzieścia i pół stopnia. Ale za jakiś czas tutaj sprawdzę. Ten czujnik jest tak jakby naprzeciwko klimatyzatora. Jeszcze taka uwaga odnośnie sufitu. Nie ma tam na razie żadnej izolacji termicznej. To jest tylko płyta G K i na górze folia paroizolacyjna. Tak jest na całym parterze na razie. Także no to, to ciepło po prostu ucieka tamtędy. No ale zobaczymy, jak, jak ten klimatyzator będzie włączony przez jakieś dziesięć czy dwanaście godzin. Zobaczymy, jak to się yy, nagrzeje wszystko. Ok, zobaczcie, o piętnastej czterdzieści trzy włączyliśmy klimatyzator, on tam sobie działa cały czas. Eee, czyli trzydzieści sześć minut później no już jest ponad dwadzieścia, dwadzieścia i jeden. Także wzrosła temperatura błyskawicznie.
No na zewnątrz mamy minus trzy, jest dwudziesta druga trzydzieści osiem, tak jak widzicie. No i to jest to, co mówiłem. Czujnik wewnętrzny, czyli tej jednostki zamontowanej wewnątrz, pokazuje dwadzieścia pięć stopni, a tak naprawdę w pomieszczeniu jest jakieś ponad dwadzieścia. Także to jest to właśnie zakłamanie związane z tym, że powietrze jest zaciągane od góry, czyli to ciepłe, tak? Gdyby było zaciągane od dołu, wydaje mi się, że to wszystko wtedy lepiej by działało. Słuchajcie, mamy trzecią czterdzieści w nocy, minus pięć na zewnątrz, dziewiętnaście trzy pokazuje to urządzenie. Wstałem, bo ten klimatyzator, a raczej ten cały rezon-, rezonuje strasznie, bo jest przykręcony do ściany. No i jednak nie jestem przyzwyczajony do takiego hałasu w nocy. A wstałem, żeby pirometrem sprawdzić po prostu temperaturę, która wydostaje się z niego przy tych minus pięć. Czyli cały czas te czterdzieści pięć stopni. Ten czujnik pokazuje dwadzieścia stopni. Czyli jednak te minus pięć wyciąga tą całą temperaturę z domu. No jutro sobie to podsumujemy. Także jeszcze na te parę godzin zostawię tak włączone. Normalnie ogrzewamy tym kominkiem i pełny wsad pozwala na ogrzanie do dwudziestu czterech stopni tutaj tego pomieszczenia, salonu i kuchni. No i to się tak rozchodzi po budynku, wiadomo. Ale ogólnie zwykle dwadzieścia dwa stopnie tutaj uzyskujemy. Ciekawostka jest taka, że ten pirometr pokazuje dwadzieścia trzy stopnie na podłodze. Nie wiem, na ile to jest wiarygodny pomiar. No i mamy siódmą rano. Minus pięć przecinek sześć stopnia na zewnątrz, w środku dziewiętnaście i trzy, osiemnaście i osiem w łazience i szesnaście i trzy w sypialni. Tam miałem zamknięte drzwi ze względu na ten hałas z klimatyzatora. On tak średnio raz na godzinie, na godzinę się rozmraża, czy odmraża, jak to powiedzieć. I wtedy tak jakby głośniej pracuje i praktycznie za każdym razem się budziłem w nocy, także nie polecam. Ściana od wschodu wygląda tak, czyli jest oklejone styropianem, nie zaciągnięte siatką, ale wyklejone aż tam do końca, także tutaj można powiedzieć z tej strony jest ciągłość ocieplenia.
Ściana od północy jest tak jakby do połowy, czyli powyżej wysokości wieńca. Tutaj um, jest też ta sypialnia, czyli najchłodniejsze miejsce, bo to ciepło całe ucieka do góry. Ściana tutaj od zachodu, podobnie jak ta od wschodu, jest cała ocieplona. Także mamy tutaj ciągłość ocieplenia zachowaną. No i jest dodatkowo zaciągnięta siatką z klejem. No i ta ściana południowa, nazwijmy to, jest ocieplona też powyżej wieńca, trochę wyżej niż z tamtej strony północnej. No i też zaciągnięta siatką. Ocieplane jest to, jak widzicie, styropianem grafitowym, stąd te strony, od których świeci słońce, były, są zabezpieczone siatką z klejem. No na tamte już nie starczyło czasu, zrobimy to dopiero na wiosnę. Jak jeszcze wrócę do tej aplikacji, zobaczcie tutaj na górze, e, gdzie jest temperatura wewnętrzna w tym miejscu. E, Sterownik odczytuje dwadzieścia cztery stopnie, zadane jest dwadzieścia sześć. Być może jest tak, że ten agregat nie działa na sto procent swojej wydajności. Być może gdyby było ustawione na przykład na trzydzieści stopni, no to w środku było może jeden stopień więcej. Nie wiem, tego już tego nie będę sprawdzał, póki tego do końca nie ocieplę, czyli no niestety dopiero za rok. Ale tutaj jeszcze wróćmy do tego klimatyzatora. Także podsumowując, ta jednostka jest zbyt mała, a budynek jeszcze nie jest gotowy na to, żeby zagrzać tak małą jednostką. Praktycznie na ten moment straty ciepła się równoważą z tym, z, z tym pompowaniem ciepła do środka, tak? Dlatego się ta temperatura nie podnosi. No ogólnie tak jak my to wykorzystujemy, czyli w, w sposób awaryjny, to to urządzenie się sprawdza. Natomiast na stałe, jako stałe ogrzewanie, no to jednak trzeba pomyśleć o czymś innym. Mamy tutaj po całości rozłożoną podłogówkę i w tym kierunku będziemy szli. Także dzięki za oglądanie i do usłyszenia. No powiem wam jeszcze, że te rurki naprawdę bardzo gorące, aż nie da się tego w rękach trzymać. Tu jest powrót, jest taka letnia, nazwijmy to, a tu jest zasilanie, jest bardzo, bardzo gorąca, czyli chyba agregat sobie daje radę. Tutaj może jeszcze zobaczcie, jakie to jest oszronione. No i do następnego.